Cześć, witajcie na moim kolejnym filmie z maj... pierwszym filmie z Minecrafta na modach. Dzisiaj wam pokażę, jak zrobić pompę do wody. Teraz jak chcecie takie, taką pompę zrobić, trzeba pompę dać tutaj. To już możecie rozwalić. Teraz dać silnik spalinowy tu. Złotą wodoszczelną rurę dać tu, tu, tu i tu. Dać dźwignię. E, to zapełnić ropą. Włączy, e, a, jeszcze nie, nie włączać. On się tu woda będzie zbierać. E, teraz jeszcze musicie zrobić jedną rzecz ważną. O, taki zbiorniczek. Dać tu, tu. No, im wyżej, tym więcej wody. No, teraz możecie już włączyć mechanizm. To się będzie wam pompować woda. No i to chciałem pokazać na tyle. Tu się sobie jeszcze zobaczcie, jak ja tu taki fi- szybki film robiłem. Tu sobie zobaczcie. Tutaj są cztery takie rury. Zobaczcie. Siedem tego. Jest dźwignia, pompa. Tu jest pompa, silnik spalinowy. No i tyle wam chciałem pokazać. Do widzenia, cześć!